Luminar właśnie zaprezentował nowe update'y, które wprowadził w wersji trzy kropka jeden. Jednym z głównych, którym się, którymi się chwali, jest wprowadzenie suwaka Accent A I dwa kropka zero, czyli nowej generacji, y, edycji zdjęć bardzo szybko i tak dalej. Ten suwak był w poprzedniej wersji, w tej chwili został ponoć tak poprawiony, że trzeba to sprawdzić. Przyglądając się stronie Luminara, patrzę właśnie na zdjęcia, które prezentuje. Jak sami dobrze wiemy, wszystko ładnie wygląda. Jest tutaj zdjęcie przed i po. No i można powiedzieć, że mm, no, robi robotę, jak to się mówi. Zobaczmy następne zdjęcie, kolejne zdjęcie. Tutaj no, bardzo ładnie to wygląda. Ciekawe, jak to będzie się sprawować e, na żywo. Zaraz to w sumie sprawdzimy, Wam pokażę, ale chciałbym zobaczyć to, co oni pokazują i następnie Wam zaprezentować, jakie są możliwości właśnie tego suwaka. No tutaj co pokazują, całkiem nieźle wygląda. No, jak na jeden suwak, ale to sami zobaczymy za chwilę, jak to będzie wyglądać i zasiadamy do Luminara trzy. Ja tutaj przygotowałem kilka zdjęć w różnym etapie, etapie naświetlania. Jedne są takie same, tylko ciemniejsze, jaśniejsze, tak żeby porównać, jak to wygląda. I niektóre właśnie są w różnych porach dnia. Zazwyczaj tu mamy troszeczkę nocy, zorza, tutaj też jest noc, tylko tak wygląda, jakby było widno, bo księżyc świecił. Tu mamy niedoświetlone, tu jest troszeczkę jaśniej, tu jest na długim naświetlaniu i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy, tutaj też jest ciemniejsze, zobaczmy, jak te suwaki, w sumie jeden suwak ma sobie radzić z tym właśnie, z tymi właśnie zdjęciami naszymi, więc do dzieła. Pierwsze zdjęcie, jakie mam, to jest z Donegal, z Irlandii. Zdjęcie było robione o zachodzie słońca. To słońce już tutaj było dosyć nisko, tylko jest na długim naświetlaniu, więc dlatego ta kolorystyka jest taka inna, zimna, troszeczkę wpadająca w, w inny odcień, ale tu nie o to chodzi, ponieważ ten suwak obstawiam tak sobie z tym, nie, on nie służy do tego, żeby zdjęcie nabrało odpowiedniej kolorystyki, bo za to jest odpowiedzialny balans bieli, ale suwak ma służyć do edytowania zdjęcia szybkiego, więc ten suwak jest tu i zobaczmy, teraz będę nim przesuwał powoli. Zobaczmy, co się dzieje. No, mam sto procent i co mogę zauważyć? Yy, widać, że Moje cienie się rozjaśniają, a przyciemniają się najjaśniejsze partie mojego zdjęcia. No wygląda to całkiem nieźle. Nie, nie porównuję po prostu w tej chwili kolorystyki, bo za to jest odpowiedzialny całkiem inny zestaw suwaków. Nie wiem, czy mi się uda tutaj odpowiednio ustawić balans bieli, ale powiedzmy, że byłoby to coś takiego. Yy, czy przed i po? No całkiem nieźle. Ja to jeszcze bym spróbował przydusić highlightsy. Zdecydowanie można. Jak widzicie, jest jeszcze mnóstwo informacji do tego, aby przyciemnić najjaśniejsze partie. Shadows nie ruszałbym, ale powiedzmy, no na samą edycję w tej chwili przed i po, no jest nieźle, ale na razie, jak na pierwsze zdjęcie, szału nie ma. Oczywiście można by było sobie dalej suwakami to wszystko doprowadzić, ale ja się tylko skupiam na jednym. Jest jeszcze, gdzie ja go tutaj mam? Teraz nie znajdę pewnie. O, jest, poniżej. Właśnie podobny suwak, tylko jest od samego nieba. Zobaczmy, czy dwoma suwakami może by się dało po prostu to zdjęcie zrobić. Uważam, że zdecydowanie niebo nie najlepiej mi tu wyszło. Ok, nie używam tego suwaka. Zostaję przy tym jednym, który dzisiaj ma być. Jest to Accent A I Filter dwa kropka zero i na tym mam być dzisiaj skupiony. Więc ewentualnie poprawię balans bieli, aby poprawić kolorystykę zdjęcia. I tyle. Więc mamy przed, mamy po. Całkiem, całkiem nieźle sobie radzi. Trzeba przyznać, że zdjęcie jest dosyć trudne, bo są bardzo wysokie tony tutaj i są bardzo niskie tony również tutaj, więc yy, nie ma co się spodziewać, że prawdopodobnie program wyedytuje nam zdjęcie tak, jakbyśmy chcieli, szczególnie w takich trudnych warunkach sfotografowane. Przejdźmy do następnego zdjęcia. Kolejne zdjęcie, jest to nocne zdjęcie, zorza polarna. Tutaj w Irlandii na, na północy udało się sfotografować. No to idziemy, zobaczymy. I mamy filtr i idziemy suwakiem pomału. I pojawiają się nam informacje, detale, jakby nam z cienia wyciągnęło. To, że się szum pojawia, to, to jest rzecz normalna. Ten, kto nie fotografuje w nocy, no to niech spróbuje, to zobaczy, jak to będzie wychodziło. Mm, więc tu jest bez odszumienia, bez niczego, więc to jest tylko plik jednym suwakiem i powiem Wam, że całkiem nieźle to wyszło. Owszem, zawsze można się bardziej przyłożyć do tego, ale jak na takie ciemne zdjęcie jest całkiem nieźle.
Jak na jeden suwak. Oczywiście, bo suwakami innymi można by było to zrobić jeszcze inaczej. Dobra, tu więcej nie robię, idziemy dalej. Tu mamy kolejne zdjęcie z Irlandii, jest to wschód słońca. No cóż, zobaczmy. Może wschód słońca nie był jakiś bardzo spektakularny, ale jakieś kolory się pojawiały, więc to wszystko, bo to w rawie, to wiadomo, że to blado wygląda. I jedziemy suwakiem do końca. No, nawet powiem, że bardzo ładnie to wygląda. Teraz wystarczyłoby poprawić kolorystykę zdjęcia, aby ocieplić, ponieważ balans bieli nie najlepiej wygląda. Tak na szybko spróbuję, więc no powiem przed i po, czyli te najjaśniejsze partie, jak niebo gdzieś nam się przyciemnia i rozjaśnia nam się dół. Widać, że to tak idzie stopniowo od góry do samego dołu. Więc ja bym może sobie poszedł gdzieś mniej więcej w ten sposób i zaczął edycję mojego zdjęcia. Kolejny poranek, kolejne zdjęcie z Irlandii, wschód słońca. Tutaj mam dosyć jasno, tu jest w miarę ciemniej, więc no zobaczmy, trochę jest chłodno, powinno być troszeczkę cieplej. Może najpierw zacznę od balansu bieli, troszeczkę spróbujemy to ocieplić. W porządku. I teraz przejdźmy do dzisiejszego suwaka i zobaczmy, co to nam on pokaże dzisiaj. Maksymalnie. Maksymalnie to wygląda troszeczkę strasznie. E, przypomina H D R-a, więc warto by było troszeczkę pomału z tym suwakiem sobie zrobić. No powiedzmy, strasznie mi tutaj środek rozjaśnia, ale on jest troszeczkę jaśniejszy. Tu się mgła, z tego co pamiętam, pojawiała, ale powiedzmy, że tak gdzieś około siedemdziesiąt procent mogłoby być, więc no powiem, całkiem nieźle to wyszło, jak na jeden suwak. Idziemy dalej, zobaczmy, co dalej się szykuje. Kolejne zdjęcie, totalny inny klimat, Islandia, zimno, pochmurno, bez światła praktycznie. Zobaczmy, bez balansu bieli, bez ustawiania balansu bieli. Uważam, że jest wystarczająco ok. Więc zobaczmy, co tutaj nam pokaże ten suwak. I co nam zrobił? Przyciemnił nam chmury, nawet fajnie to wygląda, tylko troszeczkę wydaje mi się za dużo i rozjaśnił nam ładnie pierwszy plan i, w to, i to wszystko, co się dzieje w wodzie. I w tym przypadku tu bardzo mi się to podoba. Naprawdę ładnie działa.
Bo niebo jest bez struktury praktycznie, ale jak się dobrze przyjrzymy i to, co ja widziałem również, jak tam byłem, te chmury wszystkie gdzieś te, i te opady deszczu, zobaczcie, widać tą strukturę tego deszczu w tle, więc bardzo ładnie tutaj to wszystko wygląda i jest dopasowane, jest maksymalnie, więc ten detal ładnie jest wyciągnięty z pierwszego planu, z tych lodowych rzeźb. Idziemy dalej. Teraz jest totalnie inny klimat, jesteśmy też w, tu jesteśmy w Irlandii. No, zobaczmy, jak sobie tutaj poradzi ten suwaczek. Najpierw może bym trochę ocieplił to zdjęcie, mimo tego, że jest niedoświetlone, ale chciałem ocieplić to zdjęcie i zobaczmy, co nam tu wychodzi. Maksymalne ustawienie, powiem, bardzo ładnie. Tu wszystko, detal jest i wszystkie informacje ładnie zachowane. W tej chwili no, bym próbował jeszcze popracować nad balansem bieli, może bym użył shadows, ale ogólnie jak na jeden przycisk suwak. To całkiem nieźle wyszło, sami możecie przyznać. Kolejne zdjęcie z Irlandii. Tutaj jest to troszeczkę jaśniejsze zdjęcie, że mamy tutaj lekko przepalone, ale tu jeszcze są informacje, to jest tylko w tej chwili jest przepalone, tam się da z tego wyci- wycisnąć jeszcze. Jest zdecydowanie jest za zimno, więc spróbuję najpierw troszeczkę ocieplić. Mógłbym użyć kroplomierza, ale ja jakoś nie wierzę tym kroplomierzom, aczkolwiek no powiem, że fajnie to wyszło w tym momencie. Zobaczmy. Powiedzmy, że zostawimy tak. No niech będzie tak. I w tej chwili użyjemy suwaka tego magicznego i zaraz się przekonamy, co nam tu wyjdzie. E, no cóż, wyciągnęło nam wiele informacji z cienia, ale nasz balans bieli się, wydaje mi, zmienił i by trzeba było w tej chwili, tu gdzie są te niebieskie części, partie te, tej latarni, użyć suwaka Split Toning. On jest też w Lightroomie i w tej chwili spróbować tę część właśnie ocieplić, bo ona wpada w taki jakiś nie bardzo kolor i proszę bardzo. I by było. Wiem, że z tego nieba się jeszcze da wiele wycisnąć. Jak highlights użyję, to jak sami widzicie, maksymalnie użyłem wiele informacji, detali. Zobaczcie na chmurach, ile się pojawiło.
Ale jak na sam przycisk, ok, w tym zdjęciu trochę pomogłem, ale to głównie tylko kolorystykę, żeby poprawić wizualnie dla Was. Ale praktycznie ładnie to wygląda. Uważam, że to jest dobra baza na start edycji zdjęcia, gdzie ten, tym suwakiem zaczynasz, a później wszystko dopracować. Przejdźmy teraz do ciemniejszego. Załadowałem zdjęcie. Aha, już. Teraz jesteśmy przy ciemniejszym zdjęciu. Zobaczmy, ja, ja nie będę używał teraz balansu bieli na razie i będę używał właśnie tego filtra. Zobaczmy, jak to wyjdzie. I tak jak myślałem, wszelkie informacje nam z cienia wyciągnęło delikatnie. O, przeszedłem od razu już do innego zdjęcia. Przepraszam. Teraz chciałbym, aby to zdjęcie troszeczkę balans bieli zmienić i ocieplić. Może użyjemy kroplomierza. Jak wcześniej tak dobrze poszło. Tu mi się pojawia coś takiego dziwnego, ale może jest to spowodowane tym, że jest może obciążony na razie komputer i dlatego nie chcę za bardzo współgrać, że tak się wyrażę. Balans bieli całkiem ciekawie to wyszło. Użyjemy jeszcze raz kroplomierza. Spróbujemy. A już teraz nie trafiłem, będzie ciężko trafić na te, co bym chciał, co było poprzednio. No nieważne. Powiem, że całkiem, o, w tej chwili jest całkiem nieźle. Można by było dopracować ten, tą kolorystykę, ale w fajnej tonacji troszeczkę można by było rozjaśnić zdjęcie, bo się da dodać wiele informacji i uważam, że jako baza startowa do edytowania zdjęć suwak całkiem nieźle pokazuje, co można, powiedzmy, z pierwszego rawa coś wyciągnąć, a później to poszlifować. Ja mówię tutaj szczególnie o takich cięższych klimatach. Zaraz przejdziemy do zdjęć, które będą w ciągu dnia, więc prawdopodobnie może być łatwiej. Kolejne zdjęcie, nocne zdjęcie, więc tutaj księżyc świecił, była mgła, więc się to światło odbijało, dlatego to wszystko wygląda jak za dnia. Ale przejdźmy, zobaczmy, co my tu możemy uzyskać dzięki temu suwaczkowi. I powiem Wam, że tu mi się podoba, bardzo ładnie to wyszło. Może jest troszeczkę za dużo, ale kwestia tylko dopasowania odpowiedniego balansu bieli, bo jest zdecydowanie za ciepło. Yy, Bardzo fajnie to wygląda. Jak na ten suwak tutaj w tej chwili, w tym wypadku robi robotę. Tu mamy zdjęcie, które już zostało zrobione jeszcze o poranku, ale już nie o złotej godzinie, tylko znacznie wyżej było, gdzie to światło było jeszcze z boku, jak sami widzicie. E, to było z Kanady zdjęcie. Balans bieli. Uważam, że jak na razie jest wszystko fajnie. Pewnie jak ruszę, zostanie nasyce-, bardziej podbite nasycenie suwak, ale zobaczmy. Jak dla mnie to praktycznie można by było w ogóle nie edytować tego zdjęcia. Bardzo ładnie wyglądało. E, w tej chwili troszeczkę kontrastowo to wygląda, ale jest jeszcze nieźle. Jakbyśmy zdjęli niebieski kolor, bo w tej chwili jest po prostu mniej nasycony. No ale powiedzmy gdzieś w tym momencie, albo nawet niech będzie z osiemdziesiąt. I jakbyśmy próbowali troszeczkę ocieplić nasze zdjęcie, ono zyskuje bardzo. Jak sami widzicie, teraz balans bieli poprawiłem i w tej chwili drzewka, wszystko te cienie nabrały takiego ładnego światełka odbitego od nieba delikatnego, a nie takiego nasączonego niebieskim. I zobaczcie, jak to wygląda. Wspaniała rzecz. Kolejny kadr z Kanady. To było na długim naświetlaniu, czyli filtr był nałożony, więc ten balans bieli tutaj jest taki mieszany, ale może się uda jakoś kroplomierzem. No nie za bardzo, bo trzeba było bardziej dopracować. Nieważne. To na razie używamy filtra i idziemy. Zobaczmy, co to się nam pojawi. I ładnie niebo nabrało kontrastu. Hmm, troszeczkę cieplej. Popatrzeć chciałem tutaj z kolorystyką, żeby tak mniej więcej dopasować. Niech, niech powiedzmy, że tak zostanie. I w tej chwili jeszcze chciałem właśnie Wam pokazać, jak filtr ładnie pierwszy plan nam rozjaśnia i niebo, tak, taki efekt się nakłada praktycznie jak ym, filtra polaryzacyjnego, że wydobywa nam detale. To, że tu jest winieta, to jest... Ja lubię mieć czasami jeden filtr, czasami jeszcze drugi dokładam, jak jest za widno, więc dla osiągnięcia efektów ja jestem w stanie czasami pójść na kompromis. To wszystko zależy od nas. Ale efekt, powiem Wam, całkiem nieźle tutaj też wyszedł. Kolejne zdjęcie. <laughs> W tym filmie wszystkie pokażę Wam zdjęcia, których jeszcze nie wyedytowałem praktycznie. Nieruszane były. Z szuflady wszystko ruszam. <laughs> Więc tutaj wschód słońca w Kanadzie. Z tego co pamiętam, to chyba to jezioro się nazywało Herbert Lake. I przechodzimy do suwaczka, który nam Wyedytować zdjęcie, no i powiem, no tutaj to wygląda bardzo ładnie. Zobaczcie te wszystkie drzewo, te detale w wodzie, ładnie to wszystko nabrało. Może w tej chwili jest za mocny ten efekt, ale powiedzmy, że odpowiednio opanowanym suwakiem możemy to wszystko ładnie zrobić. Proszę bardzo, jednym suwakiem. Całkiem nieźle to wyszło, powiem. Kolejne zdjęcie, warunki podobne, więc jak w poprzednim. Tutaj można było ciut ocieplić to zdjęcie. No dobra, spróbujmy. A co mi tam? Zobaczmy, jak to wyjdzie. Jeszcze może troszeczkę więcej spróbujmy. Ok. I teraz przejdźmy do suwaka i teraz zobaczmy, co tutaj ciekawego nam pokaże. Co ciekawe, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale tutaj właśnie wydobył jakby troszeczkę kontrastu i jasności ruszył, a nie same ciemne partie, że nam wydobył, tylko właśnie ten śnieg, który tutaj jest, on nabrał całego właśnie takiego detalu wyrazistości i w tej chwili zdjęcie bardzo fajnie wygląda i co mogę powiedzieć, jestem akurat zaskoczony. Po raz kolejny akurat, jeżeli chodzi o dzisiejszy film i ten suwak. I ostatnie zdjęcie dzisiaj. Yy, podobne warunki jak wcześniej, więc raczej się nie spodziewam czegoś innego niż było poprzednio. Troszeczkę ocieplę i zobaczmy, czy potwierdzą się moje oczekiwania. Jak najbardziej. Zobaczcie sami. Tutaj histogram pokazuje, że jeszcze nie ma przepaleń, detale są wszędzie takiej wyrazistości, clarity, kontrastu, trudno powiedzieć którego suwaka, ale bardzo ładnie to wygląda. Podsumowując, powiem tak, no dosyć szybko zrobiłem kilka zdjęć, wyedytowałem. Jeszcze tak szybko zazwyczaj mi nie szło. <laughs> Ale tak naprawdę, jeżeli miałbym podsumować ten suwak, to z tego co widzę, łatwiej mu wychodzi edycja na tym jednym suwaku, tym oprogramowaniu, w warunkach, kiedy są troszeczkę bardziej takie wyrównane. Jeżeli chodzi o jakieś bardziej takie cięższe warunki, typu duże kontrasty, naprawdę duże, gdzie mamy właśnie wschody, zachody słońca, no powiem tak średnio byłem, jestem zadowolony z efektów, jakie powiedzmy z tego suwaka się uzyskuje.
Ale przy warunkach takich właśnie już zastanych, gdzie na przykład to światło jest takie zastane, pochmurne, albo w ciągu dnia gdzieś właśnie jakieś fotografowanie przy mniejszych kontrastach też, bo tak samo tutaj mam wschód słońca, gdzie jest mniejsze kontrasty, to światło jednak się ładniej gdzieś wszędzie rozchodziło. Te zdjęcia wyglądają znacznie lepiej. I co mogę powiedzieć na sam koniec? Tak. Jeżeli chodzi o wschody, zachody słońca, ten suwak jest dobrą bazą na zarzucenie takiego pomysłu, jak edytować zdjęcie. Można użyć tego suwaka tylko troszeczkę, na przykład i dalej brnąc w edycję, dopasować sobie suwakami. Jeżeli chodzi o takie zdjęcia w ciągu dnia, całkiem nieźle, albo warunki takie w pochmurne, gdzie nie ma dużych kontrastów, całkiem nieźle sobie program radzi i naprawdę jestem pod dużym wrażeniem, jak bardzo łatwo praktycznie można było takie efekty uzyskać. Również to może służyć jako takie ustawienie, jako baza wypadowa do dalszej edycji, że tak to nazwę. Co, cóż, cóż mogę więcej powiedzieć? Sami widzieliście, próbowałem użyć różnych zdjęć z różnym naświetlaniem, ciemniejszych, jaśniejszych, jak tutaj, w różnych warunkach, tak żeby porównać i pokazać Wam, jak ten suwak działa. Jest to nowość, prawdopodobnie mogą go jeszcze wciąż dopracowywać z każdym update'em, ale powiem, że tak czy siak w tej chwili jest to całkiem nie, niezłe. Dla kogoś, kto jak ja edytuje zdjęcia, ten suwak jeden, on praktycznie może być tylko rzutem pomysłu jakiegoś, gdzieś brnąc, zobacząc, jak to wygląda i dalej ewentualnie z jakimś małym kryciem będę brnął dalej w edycję głębiej. Dla kogoś, kto, jak to w tej chwili bywa, ludzie nie chcą się za bardzo uczyć edycji, tylko by chcieli od razu brnąć do edycji i już edytować, mieć wyedytowane zdjęcia, taki suwak może być ratunkiem. Może nie do końca, bo to jest troszeczkę wpadanie w pułapkę, bo wciąż umiejętności będą leżały, ale z czasem może to pomóc, taki suwak, przy edycji, przy narzucaniu właśnie jakichś efektów, po prostu przy dalszej edycji używaniu innych suwaków. Że na przykład użyjesz tego suwaka troszeczkę i następnie pomyślisz, a może shadows albo highlights przyciemnić i tak dalej, a może gradient i będzie wyglądało i dalej. Więc może to być kolejnym takim etapem do brnięcia w większą edycję, czego Wam życzę, życzę, bo praktycznie no, zdjęcia cyfrowe trzeba obrabiać.
Chyba że ktoś robi na J P G-ach, więc to jest inna sprawa, ale to już nie brnimy. Chodzi o to, że edycja, ja edytuję zdjęcia, porównałem, pokazałem, powiem, podoba mi się. Warto mieć taki suwak. Lepiej mieć, jak go nie mieć. Może tak skończę. Trzymajcie się ciepło i jeśli możecie, kliknijcie tam kciuk w górę i do następnego razu.